Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym Trzeciej Drogi. Drodzy Państwo, mamy takie poczucie, a nawet przekonanie, że ta kampania jest chyba najbardziej agresywna i przepełniona kłótniami w naszej politycznej historii. To jest coś nie do pojęcia, że dzisiaj zamiast rozmawiać o rzeczach, które naprawdę zmieniają nasze życie, obserwujemy ludzi, którzy nakręcani przez polityków krzyczą na siebie, walczą ze sobą pod kinami. Ja mam wrażenie, że niektórzy prowadzą tę kampanię tak, jakby zapominali, że po 15 października będzie 16 października, w którym to dniu obudzimy się po prostu w naszych domach, w tych samych rodzinach, w tych samych miejscach pracy i dalej będziemy musieli ze sobą funkcjonować. To nie jest koniec świata, 15 października, to jest etap, to jest przystanek i chcemy, żeby ten przystanek był przystankiem realnej zmiany. Nasze zadanie, zadanie Trzeciej Drogi, to mobilizacja. To mobilizacja wszystkich tych, którzy w tę zmianę jeszcze nie uwierzyli. To jest cel, który sobie stawiamy, żeby dotrzeć dzisiaj. Ja już dziękuję tym wszystkim, którzy deklarują, że nie chcieli głosować, że głosowali choćby na Prawo i Sprawiedliwość, a w 19 roku, a dzisiaj przychodzą do nas, którzy już zdecydowali się tą nadzieją nas obdarzyć. Natomiast to nie jest koniec, proszę Państwa. My w badaniach, które robimy, widzimy, że 1/5 wyborców PiS-u dzisiejszych to są ludzie, którzy mówią, że ich drugim wyborem może być Trzecia Droga. To jest olbrzymia odpowiedzialność, która dzisiaj na nas ciąży, żeby ten obóz realnej nadziei powiększyć, żeby tej nadziei, a nie kłótni, było w Polsce po wyborach więcej. I dlatego jesteśmy cały czas w trasie. W tym tygodniu, ja jutro w Polkowicach, w Wałbrzychu, na Dolnym Śląsku. Wiecie, że Dolny Śląsk to też to miejsce, skąd wywodzą się bezpartyjni samorządowcy. Oni nikogo nie muszą przekonywać, że zrobią koalicję z PiS, bo już ją robią na Dolnym Śląsku i co do tego nie możemy mieć wątpliwości, w którą stronę będą skręcali po wyborach. Tak się dzisiaj wydaje z tego, co widać po ich politycznych wyborach. Później moje Podlasie. Władysław Kosiniak-Kamysz zaraz powie, jak on ma intensywną trasę w tym tygodniu, a ja tylko przypomnę Państwu, że w sobotę i niedzielę nasz wielki weekend demokracji, wielka, wielka, naprawdę wielki wysiłek dla takiej organizacji jak nasza, a więc 1000 spotkań mobilizacyjnych, właśnie mobilizacyjnych w całej Polsce, organizowanych przez nasze kandydatki i kandydatów i nasza trasa, objazd przez Bałtyk, od Bałtyku aż po Nowy Sącz, to symboliczne miasto, symbol przedsiębiorczości, symbol Takiej zdrowej Polski, której chcielibyśmy, takiej, która myśli realnie o realnych problemach, rozwiązuje je z precyzją, z determinacją. Miasto ludzi przedsiębiorczych, patriotów. Bardzo chcemy w Nowym Sączu pokazać, czym jest Trzecia Droga, jak dzisiaj zaprasza wszystkich tych, którzy jeszcze nie zdecydowali się na to, na kogo zagłosują, że tutaj jest bezpieczna przyszłość. Z Trzecią Drogą 16 października obudzicie się w bezpiecznej przyszłości. Obudzicie się w domu, obudzicie się w tych miejscach, w których żyjecie i odetchniecie głęboko z ulgą, że możliwa jest polityka bez kłótni, bo dość kłótni, do przodu.
Dokładnie z tym hasłem idziemy przez tą kampanię, idziemy do każdej najmniejszej nawet miejscowości. Będziemy wszędzie, gdzie to możliwe. Te 1000 symbolicznych spotkań w ciągu 2 dni, w ciągu 30 września i 1 października, to jest takie pobudzenie tkanki społecznej, wszystkich tych, którzy jeszcze się zastanawiają, czy w ogóle pójść na wybory, czy to ma sens, czy polityka coś może stanowić w ich życiu. Polityka cały czas jest obecna w życiu każdego z nas. Jeżeli się ty nie interesujesz polityką, to zaręczamy, polityka od dawna interesuje się tobą. I albo biernie, zostając w domu, popierasz nie wiadomo kogo i grasz w taką ruletkę, której wynik kompletnie jest nieznany, albo masz swoją odpowiedzialność, bierzesz ją na siebie. Przez wiele lat walczyliśmy o to, żeby nasi rodzice, przodkowie, ci, którzy byli przed nami, żeby mieć pełną możliwość wyboru, żeby nie było jednej partii, żeby nie było być skazanym tylko na monowładztwo, na jedną tylko myśl polityczną, która idzie. Teraz można wybrać. Po tej stronie opozycyjnej jest naprawdę bardzo ciekawy wybór. My idziemy swoją drogą, trzecią drogą, która prowadzi do normalności, rozwiązywania problemów, a nie ich tworzenia, bo rolą władzy jest roztropne dbanie o dobro wspólne, czyli rozwiązywanie tego, co się przydarzyło, jakiegoś problemu, który nas spotyka, trudności, które są w życiu, a nie władza, która tworzy problemy. A dzisiaj z taką władzą mamy do czynienia. Czego się nie dotknie, czego nie weźmie w swoje ręce, to albo przeinacza, wykrzywia w zwierciadle, co zrobili z wymiarem sprawiedliwości, co zrobili z gospodarką, jak mało jest inwestycji. Konsumpcja sama nie wystarczy. Jest potrzebne wakacje od ZUS-u, czyli dobrowolny ZUS, jest potrzebne wsparcie dla przedsiębiorców, żeby chorobowe było płatne od pierwszego dnia przez ZUS, stabilność legislacyjna, przewidywalność, powrót do składki zdrowotnej, którą można odliczyć od podatku na tych starych zasadach. Jest potrzebna lepsza szkoła, wolna od polityki i od partyjnych wpływów, czysta, zielona Polska, energia, którą wytwarzamy u siebie, przy domu, jesteśmy niezależni energetycznie. Jest potrzebne skrócenie kolejek do lekarzy przez naszą gwarancję. Jeżeli 60 dni się nie dostajesz do lekarza, to idziesz prywatnie, a NFZ za to zapłaci.
Jest potrzeba wreszcie docenienia ludzi w dostojnym wieku, kluby seniora i tych, którzy się opiekują najmłodszymi, bo to spada bardzo często na kobiety. W ten weekend na przykład w Ciechanowie będzie rozwinięcie naszego hasła Kobiety do przodu, czyli pomoc kobietom w wielu sprawach codziennych. Kobietom zwykłym, a można powiedzieć niezwykłym, bo każda Polka, która zajmuje się domem, która układa cały kalendarz dnia dla rodziny, chodzi do pracy, odprowadza dzieci do szkoły, zakłada swoją firmę, to jest niezwykła bohaterka. Do nich się odwołujemy, o nich będziemy mówić w Ciechanowie, wcześniej będziemy w Elblągu, w Olsztynie, później Lipno, Łódź, Częstochowa, Gliwice, Oświęcim, aż po Nowy Sącz. Ja wcześniej będę na zachodnim Pomorzu, w Szczecinku, w Koszalinie, w Szczecinie, w województwie lubuskim, w Zielonej Górze i w północnej Wielkopolsce, również w swoim okręgu, bo jesteśmy jedynymi liderami, którzy poszli na najtrudniejsze dla opozycji okręgi, w których PiS ostatnie wybory wygrywał znaczną przewagą. To jest okręg w całe województwo podlaskie i część Małopolski, okręg tarnowski. Tamte wyniki PiSu były bardzo wysokie. To jesteśmy jedynymi liderami ze strony opozycji, która właśnie stawia ten pomost, żeby dawni wyborcy PiSu, ci, którzy się rozczarowali, którzy moim zdaniem zostali oszukani w wielu momentach, bo chcieli dobrze, a ktoś im przeinaczył rzeczywistość. Ktoś ich okłamał, oszukał, wprowadził w błąd. Jest ten pomost, który zachowuje wartości dla was ważne, wartości tradycyjne, ale nie skłóca nas ani w kraju, ani z całą Europą i światem. Dzisiaj potrzeba spokoju i pokoju. Nie doprowadzą tego środowiska do tego, które wzajemnie żywią się atakiem. Nie doprowadzi do tego rząd, który dostał tak duże poparcie, bo zasada dziel i rządź to jest jedyna obowiązująca, której się trzymają bezgranicznie. Mogą doprowadzić tylko ci, którzy głęboko w to wierzą, że normalność, wspólnota, współdziałanie i racja stanu ma ogromny sens. Że bez tego tak naprawdę nie ma tego wspólnego mianownika, któremu na imię Polska, że nie tylko nazwa jest ważna, ale to, co się pod tą nazwą kryje. My jesteśmy gwarantem odbudowy wspólnoty, rozwiązywania problemów, naprawy Rzeczpospolitej, dania takiego przekazu dla wszystkich, żeby się tutaj u nas w ukochanej ojczyźnie dobrze czuli. Dla wszystkich naszych rodaków. Możecie głosować, jak wam serce i umysł podpowiada. Będziecie wy decydować. Każdy z Polaków będzie miał prawo do decyzji. Ale my gwarantujemy, że niezależnie jaką decyzję podejmujecie, choć chcielibyśmy, żeby to był głos na nas, będziemy szanować wasze wybory. To jest podstawa demokracji, to jest podstawa bycia we wspólnocie. Szacunek dla drugiego człowieka, godność drugiego człowieka. O tym będą te wybory.
Dzisiaj, gdy są fizyczne już ataki, gdy dochodzi do wojny polsko-polskiej, nie tylko politycznej, do domowej wojny między Polakami, w rodzinach, w sąsiedztwie, wszędzie, gdzie żyjemy, trzeba powiedzieć temu dość. Dość takiemu traktowaniu. Dość takiemu traktowaniu obywateli. Skłócanie obywateli, wywoływanie wojny domowej jest wielką zbrodnią wobec całej ojczyzny. I trzeba to wyraźnie powiedzieć. Nie przywrócą normalności ci, którzy dolewają tej benzyny do palącego się ognia. Nie przywrócą. Mogą dać ci, którzy oliwę wyleją na wzburzone fale. Mamy tą zdolność, mamy tą moc, mamy tą siłę, bo mamy determinację, bo po prostu wierzymy w taką Polskę. Wierzymy, że taka Polska jest możliwa, dlatego 1000 spotkań, wielka trasa, cały czas między ludźmi, cały czas od najmniejszej miejscowości do wielkiej metropolii.
Dziękujemy. Jeśli macie pytania, a tak właśnie zakładaliśmy, to serdecznie zapraszamy.
Tak, mamy kilka. Czy kanclerz Niemiec, wypowiadając się w sprawie afery wizowej, miesza się w polską politykę i w polskie wybory, i tak twierdzą politycy PiSu? Czy może ma prawo się wypowiadać w sprawie tego migracji, która dopływa do jego kraju?
Jeżeli do Niemiec dopływają migranci, którzy najprawdopodobniej przejechali przez Polskę, to oczywistym jest, że kanclerz Niemiec może zabrać w tej sprawie głos i rozumiem, że jego wyborcy tego od niego oczekują. Wyborcy natomiast polskiego rządu oczekują jasnej informacji, dlaczego tak się dzieje, że przez terytorium Rzeczpospolitej, które miało być chronione zaporą, polskim mundurem, naszym wspólnym wysiłkiem i dla którego poświęciliśmy wszyscy bardzo dużo, czasem bardzo poważne wyrzuty sumienia, jednak to terytorium chronione nie jest, bo ono nie jest chronione, bo z jednej strony mamy dziurawy mur, przez który, jak się okazuje, przechodzą ludzie setkami i tysiącami, mówię o granicy, a z drugiej strony mamy aferę przemytniczą w polskim rządzie, która też do tej pory nie została wyjaśniona. My nie wiemy, czy dzisiaj to było tych 268 wiz, a może to było 10 tysięcy wiz, a może to było 20 tysięcy wiz. My tego wszystkiego nie wiemy. My na razie bazujemy tylko i wyłącznie na zaklęciach, które słyszymy z tamtej strony, a one nie brzmią za bardzo wiarygodnie. Nie ma też, i to jest dla mnie poruszające, żadnej próby konstruktywnego rozwiązania. To znaczy, gdyby dzisiaj rzeczywiście rządzącym zależało na tym, żeby Polska była bezpieczna, to natychmiast położyliby na stole plan. Jak sprawić, żeby były jasne kwoty wiz pracowniczych uzależnione od stanu gospodarki? Jak sprawić, żeby system kontroli pomiędzy udzieleniem wizy a pracodawcą był szczelny? Jak sprawić, żeby jak najszybciej odpolitycznić służbę konsularną? To wszystko powinno już leżeć na stole i przekonywać Polaków, że Polska jest bezpieczna. Tego nie ma. Więc ja dzisiaj nie zastanawiam się nad tym, jakie pytania Niemcy zadają swojemu kanclerzowi i co on odpowiada, tylko dlaczego polski premier i jego tak naprawdę właściciel ideologiczny i nadzorca, czyli Jarosław Kaczyński, milczą, kiedy polskie społeczeństwo pyta ich o to, czy jest bezpieczne. I ma co do tego bardzo poważne wątpliwości. To jest to pierwsze pytanie i ten pierwszy kierunek, na którym chciałbym jakieś odpowiedzi.
A zdziwiłoby panów przywrócenie kontroli na granicach, czy nie?
No, to jest najgorszy skutek, jaki mogłyby odnieść te rządy PiSu, że mówiąc o bezpieczeństwie, odmieniając bezpieczeństwo przez wszystkie przypadki, nie zadbali o polskie bezpieczeństwo, po prostu je przehandlowali. Hasło wyborcze dotyczy bezpieczeństwa, a się okazuje, że do Polski jest najłatwiej wjechać ze wszystkich pewnie państw Unii Europejskiej. Że jesteśmy państwem granicznym, za granicą wojna, a Polska nie jest chroniona. To na co idą te wszystkie miliardy? Gdzie idą te wszystkie pieniądze? Jak one są wydatkowane? Dlaczego dzisiaj nie ma poczucia bezpieczeństwa w polskich rodzinach? Kto za to odpowiada? Kto mówił, że ma monopol na sprawy bezpieczeństwa? Nie potrafią zadbać o polskie bezpieczeństwo, jeżeli młode pokolenie doświadczyłoby czegoś, co znamy tylko z opowieści o tym, jak wyglądały świat, gdy granice w korkach na granicach do kontroli granicznej stały się godzinami za czasów PRL-u. Później do wejścia do Unii Europejskiej było lepiej, bo każdy już miał paszport, ale jeszcze dopóki nie weszliśmy do strefy Schengen, te kontrole graniczne były. Powrót do tego, brak zaufania też do państwa polskiego, słaba pozycja Polski w Europie, to jest najgorsza ocena, jaką można wystawić za sprawy bezpieczeństwa dla tego rządu. Dlatego musi dojść do zmiany, musi dojść do tego, że hasła, które były rzucane, zostaną też wyświetlone, jaka to była obłuda. Zagrożenie, że migranci przywiozą choroby, że nie wpuścimy tu żadnego migranta. Pamiętam tą wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego w Sejmie w 2015 roku, jak ostrzegał, z jakimi to chorobami możemy się nie spotkać. No to dzisiaj ciężką chorobą jest doświadczone polskie społeczeństwo, zasianą przez rządzących chorobą nienawiści i zagrożone ciężkimi chorobami związanymi przez nieudolność i brak bezpieczeństwa tej władzy. To trzeba bardzo wyraźnie pokazać. Ci, którzy najwięcej mówią o tym, nie wpuścimy nikogo do Polski, wpuścili najwięcej migrantów z krajów, o których co najgorsze wypowiadali, a dzisiaj mówią, że to nie ich wina, że nie panują na tym. Polska nie ma polityki migracyjnej dzisiaj żadnej, nie ma żadnych założeń polityki migracyjnej przyjętych. Dlaczego nie rozszerzono definicji karty Polaka? Dlaczego nie oparto o kartę Polaka polskiej polityki migracyjnej? Dlaczego tego nie zrobiono do tej pory?
Dzisiaj jeszcze tylko dodam, bo to warto podkreślić, żeby sobie uświadomić, z czym mamy do czynienia. Bo dzisiaj ci, którzy mówili, tak jak Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, że doprowadzą do tego, że tutaj nikogo nie wpuszczą, doprowadzili do tego, że ktoś nie chce wpuszczać Polaków do innych krajów, albo powstają jakieś szykany i utrudnienia w postaci kontroli granicznych. To jest ten absurd, do którego doprowadzili. Oni wyrzucali ludzi do lasu, a być może tym samym ludziom później za pieniądze, jak już zapłacili 1500 euro albo 2000 euro, pozwalali wjechać. Budowali sobie koniunkturę przez okrucieństwo, przez nielegalne działania. To jest porażające. I jeszcze to, że używali do tego niecnego celu polskich funkcjonariuszy, polskich żołnierzy, ludzi, którzy noszą polski mundur I którzy mają pełne prawo mieć zaufanie do swojego państwa, to to jest tak oburzające, że na to nie ma miary. Niezależnie od tego, ile oni dzisiaj będą gadali o tym, że problemu nie ma, to będzie ta pierwsza rzecz, która musi zostać wyjaśniona i wyczyszczona zaraz po zmianie władzy. Bez tego nie będzie odbudowania zaufania obywateli do państwa. To jest matka wszystkich ich afer i matka ich kłamstwa, którym karmią nas od tylu lat. Ta właśnie afera przemytnicza.
Ale rzecznik rządu odpowiada, że takie ruchy retoryczne ze strony Niemiec a propos słów kanclerza Scholza i że być może to Polska się powinna nad takimi punktami kontrolnymi zastanowić ze względu na szlak bałkański i ten południowy ze strony Lampedusy.
Mhm. Ja myślę, że wojna z Niemcami retoryczna i dyplomatyczna to jest dokładnie to, czego potrzebujemy po wojnie dyplomatycznej, którą otworzyliśmy z Ukrainą. Czekamy na kolejne konflikty, bo to jest dzisiaj, jak widzę, że zdaniem rządu PiS bardzo potrzebne. Powinniśmy mieć jakiś konflikt z Czechami, ze Słowacją, z Morzem Bałtyckim. To jest dzisiaj nasza racja stanu. Czy oni by naprawdę nie mogli się opamiętać? Mamy wojnę, realną wojnę, na której giną ludzie za naszymi granicami. Czy to jest moment na otwieranie kolejnych frontów, nawet dyplomatycznych? Trzeba dzisiaj fronty zwijać. Trzeba dzisiaj budować solidne sojusze. Trzeba dzisiaj szukać wsparcia i ubezpieczać się na wszystkich frontach. Szukać sojuszników. To robi każdy, kto znalazł się bez własnej winy w stanie wojny. Oni działają dokładnie odwrotnie. W sytuacji, w której potrzebujemy sojuszników, sojuszników od nas odganiają. Jeżeli dzisiaj Niemcy mają problem z migracją i mówią, słuchajcie, to idzie przez wasze terytorium, zróbcie coś z tym, natychmiast zaczynamy coś z tym robić, najpierw weryfikujemy, czy to prawda, zaczynamy coś z tym robić, bo stawką jest nasze wspólne bezpieczeństwo. Przecież my nie wiemy dzisiaj, czy ci ludzie od Wawrzyka wpuścili do Polski, do Niemiec, do innych krajów Unii Europejskiej filmowców z Bollywood, a może jakichś terrorystów, a może agenturę Putina. Przecież oni tego nawet nie wiedzą, bo sprzedawali te wizy na straganach, to myślicie, że sprawdzali ludziom papiery? Sprzedawali jak normalny towar. I dzisiaj mamy prawo wiedzieć, gdzie się znajdujemy. Niemcy też mają prawo, bo mamy strefę Schengen. Natomiast tak jak Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, jeżeli się okaże, że oni zabiorą nam wolność podróżowania po Europie za cenę swoich kłamstw, to znaczy, że naprawdę proponują nam wehikuł czasu do czasów PRL-u i że te wybory, które będą 15 października, są wyborami między PRL-em a Polską, w której mamy prawo i mamy nadzieję żyć.
To tutaj taki apel, wezwanie do szczególnie młodych wyborców. Jeżeli nie będzie odpowiedzialnego rządu w Polsce, nie będzie ludzi, którzy mają jeszcze wiele lat przed sobą, tak jak my z Szymonem Hołownią, pokolenia ojców, pokolenia matek, pokolenia 30-40-latków, jeżeli nie będzie u władzy, to będzie powrót do przeszłości. To będzie powrót do właśnie Polski zamkniętej za jakąś kurtyną, nie wiadomo z czego jeszcze wykonaną. To będzie powrót do braku możliwości rozwoju, komunikacji, braku bycia liderem Europy, bo Polska ma wszelkie predyspozycje i młodzi Polacy, żeby być liderami w Europie.
Jak wyjeżdżają na studia, na Erasmusy, na różnego rodzaju wymiany, to są wybijająci studenci czy uczniowie. Jak podejmują działalność gospodarczą choćby w Wielkiej Brytanii i Brytyjczycy się dobrze o tym przekonali po 2004 roku, jak weszliśmy do Unii Europejskiej, to później pracują w londyńskim City, pełniąc najwyższe funkcje. Odnoszą wielki sukces wszędzie, gdzie się pojawią. Dają szansę, są obywatelami Polski, dobrze świadczącymi o naszej pracowitości, umiejętności. Młodzi Polacy muszą do tych wyborów pójść. Nie wybierajcie drogi na skróty, nie dajcie się skusić na tą podróż w wehikule czasu do przeszłości, do braku bezpieczeństwa i Polski za jakąś kurtyną, ale też nie wybierajcie tych, którzy będą wam za chwilę proponować recepty, że nic nie jest potrzebne i nie ma żadnej wspólnoty, że to wszystko się jakoś tak enigmatycznie załatwi. Nie populistom, ani tym, którzy są przy władzy, ani tym, którzy do tej władzy aspirują.
To jeszcze w nawiązaniu do tego, co dzisiaj napisała Gazeta Wyborcza, 50 tysięcy złotych łapówki rzekomo miał przekazać Jarosław Kaczyński, któremu to miał wręczyć Gerhard Felgner. Czy panowie mają poczucie, że ta sprawa została wyjaśniona, to po pierwsze, a po drugie, dlaczego nie został przesłuchany nawet w charakterze świadka Jarosław Kaczyński w tej sprawie?
No my tutaj dotykamy kolejnej afery. Tych afer są setki, już ciężko jest pamiętać. One tak naprawdę spowszedniały troszkę. I to jest nasze jakieś takie doświadczenie, że już tego jest tak dużo, że ciężko się w tym wszystkim połapać. Dlatego dzień po wyborach powołujemy specjalną śledczą komisję o dumnie brzmiącej nazwie Komisja Prawa i Sprawiedliwości do zbadania wszystkich afer PiSu. Bo ich jest tak dużo, również do tej żadna prokuratura dzisiaj, żadne służby nie wyjaśnią ani tej sprawy, ani tego, co się działo w Ostrołęce, ani sprawy związanej z wyborami, ani spraw, które w mniejszych miejscowościach, o tym nam mówią ludzie jadąc do miejscowości powiatowych, a że tutaj ktoś dokonał zakupu przed przetargiem endoprotez do szpitala i że gdzieś taka mniejsza aferka się dzieje w gminie. Tego jest po prostu bardzo dużo, trzeba to wyjaśnić. Myślę, że to będzie solidarna decyzja wszystkich środowisk demokratycznych o powołaniu takiej komisji.
Ja chciałbym zapytać o jednego z kandydatów Trzeciej Drogi w okręgu 18, dr Robert Gajda, dyrektor szpitala w Pułtusku, który obecnie jest podejrzany o korupcję, ale wiem też, że miał taką sprawę już wcześniej, która tam się wiązała z jakimś wyrokiem, z jakąś karą za to. Czy pan, panie przewodniczący, do pana Kosiniaka-Kamysza pytanie, wie o takim kandydacie i czy wam nie przeszkadza, że taka osoba startuje z waszych list? Dziękuję.
No, z list PiSu startują ci wszyscy, którzy są zamieszani w dzisiejsze afery. Startowali również ci, którzy byli obciążeni wyrokami. Już nie w żaden sposób byli podejrzanymi, tylko mieli wyroki, więc niech każdy rozlicza siebie.
Pan Wąsik.
Wyborcy mają prawo zdecydować, wyborcy będą decydować w tych wyborach, wyborcy podejmą decyzję.
Ja wrócę do tego pytania o tę rzekomą łapówkę. Czemu Jarosław Kaczyński nie został przesłuchany przez prokuraturę? Następnego dnia po przesłuchaniu pana Gerarda pojawił się, nie wiem, czy panowie pamiętają, w Ministerstwie Sprawiedliwości. Rzecz miała nie dotyczyć oczywiście tej sprawy i rozmowa miała dotyczyć tylko chyba ustawy antylichwiarskiej, no ale
Jarosław Kaczyński jest ponad prawem i ponad sprawiedliwością w Rzeczpospolitej, którą zbudowali jego poplecznicy i pomagierzy. To jest człowiek, który przyznał sobie status nadobywatela. To jest człowiek, który jest szefem, tak mu się wydaje, prokuratury, sędziów, całej władzy i ustawodawczej, i wykonawczej, trybunałów, wszystkiego. To jest jednoosobowy naczelnik i właściciel państwa. Jak on ma się stawiać przed jakimś urzędnikiem? Nawet gdyby prokuratura zechciała go wezwać, to natychmiast przyszedłby Zbigniew Ziobro i kazał prokuratorowi zadawać panu Kaczyńskiemu pytania, dlaczego jest tak kryształowy, uczciwy, przystojny, mądry i dlaczego jest tak strasznie oskarżany przez tych strasznych ludzi i czy z tego powodu cierpi. Takie mielibyśmy przesłuchania. To niestety mogłoby zamienić się w komedię, a nie w przesłuchanie. W Polsce jest wielu prokuratorów i z wieloma rozmawiamy również w czasie tej kampanii wyborczej, którzy czekają na wolną, niezależną prokuraturę. My tę prokuraturę przywrócimy i pan Kaczyński będzie musiał się z tej sprawy opowiedzieć. Jeżeli nie ma nic do ukrycia, a oni często używali tego argumentu, jeżeli nie ma nic do ukrycia, jeżeli jesteś uczciwy, to się nie masz czego obawiać, panie Kaczyński, więc jasno i prosto mówimy, jeśli nie ma pan nic do ukrycia, jeśli nic się nie wydarzyło, to nie ma się pan czego obawiać. Proszę opowiedzieć, jak to było, a my wtedy tę sytuację ocenimy. Ale na razie jeszcze przez 3 tygodnie niestety żyjemy w państwie, w którym jest no, na naszą miarę cesarz znany z tekstów Ryszarda Kapuścińskiego i musimy z tym żyć, ale mam nadzieję, że za te 3 tygodnie zmienimy ustrój i naszego Haile Selassie na prawdziwą demokrację.
Panie Przewodniczący, jak mogę, jeszcze dopytam o doktora Gajdę. Wprowadzając go na listy, pan wiedział o tym, że jest on podejrzany o korupcję, czy tak nie do końca?
Proszę zapytać się pana Gajdy, jaki jest jego status. A ja bym się chciał dowiedzieć, czy pan pyta też polityków PiS-u o to, czy osoby, które były skazane w pierwszej instancji, startowały w wyborach, później były uniewinniane przed ostatecznym orzeczeniem.
Ale ja pytam, czy pan wiedział o tym?
Startowały z list PiS-u, czy nie startowały?
Na pewno pan zapytał. Na pewno pan zapytał.
Na pewno pan zapytał, więc wyborcy będą mieli prawo ocenić, wyborcy będą decydować. W Polsce funkcjonuje demokracja, w której decydują obywatele i Bogu dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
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 Dzięki. Proszę. Dziękuję. Jedziesz gdzieś dalej?
Do Polonii jadę, wiesz, jutro do Brukseli.
Jedziesz do Brytanii?
Wczoraj byłem w Wielkiej Brytanii, w Londynie.